Kurwa, deska się odkręciła!
Jaka deska?
Rozdzielcza, kurwa! Ja pierdolę! Pojebało ich wszystkich, kurwa, deskę! Ten jebany... Nie mów tak
Ale zostało mi jeszcze trochę jedzenia. Okazało się, że tuż pod wyspą jest zakopana biedronka. I pracują w niej sami debile piszący na YouTube komentarze typu kto od buraczka. Więc dali mi za darmo paletę zupek chińskich i mrożonych ryb z Chin.
To jest przykład y, wiejskiego tuningu albo naprawy po domowemu. Opel Corsa. <laughs> Uwaga. <laughs> No, no, no. <laughs> A co tu mamy? Dzwonek? <laughs> Naciskam. O kurwa, <laughs> nie wierzę. Uwaga, naciskam.
Na miejscu jest Urszula Bąk, witaj i powiedz, czy doszło do jakichś poważniejszych incydentów.
Okej.
To była Urszula Bąk, dziękuję Ci za tę relację.
Szybka relacja to była.
Pała twoja? Przecież nie masz pały zapewne.
No mam pałę, mówiłem ci, dwadzieścia pięć centymetrów w spodniach, pała wymięka i co?
Tak.
I, i nie będzie seksu.
No kurwa, chyba jak sobie założysz gumę do żucia i ją wyciągniesz, to będzie dwadzieścia pięć centymetrów.
Gumę do żucia, kurwa, widzę dobre, dobre pancze, dobre pancze, gratuluję.
Słuchaj.
Wygrałaś, kurwa, order wesołego Eldoki na freestyle. No takie, kurwa, polskie gimnazjum wita, kurwa, gimbazjum, welcome.
Ło, k***a! Ja na budzie, gruby na budę.
Ty, ale tamta od polskiego to jest taka rura, nie?
Poważnie mówię. No, wstawiłem jedynkę, umiałem przecież.
<laughs> Taka rura.
R B M U.
Jakbyś wymiotował, nie?
Boże, mamusia idzie? Nie, czekaj.
Ty piętnasta dwadzieścia już jest.
Boże. Właśnie wiem.
U ciebie, znaczy dla ciebie, no to wiesz.
Czekaj, jakieś, jakieś obcasy idą po tym po klatce schodowej.
Boże.
Słyszę, że się tuko, tak stup, stup. Gdzie? Nie, no kurwa mać. Tepnij mnie. Już da... O nie! O kurwa.
Kończymy nagranie. Nie, czekaj, to ja game mode.
Come on! Oh yeah!